Dzień dobry. Pierwszy dzień wstaliśmy, porządne śniadanko. Przed rowerem zawsze jajecznica, pamiętajcie.
Tościki.
Coś pięknego.
Lecimy na bike park, to jest ostatni dzień i dopiero zaczęliśmy coś nagrywać
Aha, to, to jest na, na wideo.
na wideo.
Okej.
Tomek jest bez koszulki, nie wiem po co.
Okay. Zerpie się z sexy. Później będzie prosił, żeby tego nie wstawiać.
Tak.
Nie wstawiajcie.
No, po, po, po podchodzisz.
No tak, no.
Życie z idiotami jest straszne, naprawdę. Wstaw, to nie, nie będzie na stronce.
Pewnie nic znowu nie nagramy, ale postaramy się, naprawdę.
Dobra, mam bardzo, bardzo, bardzo wielką zagwozdkę.
Nagrajmy jakieś wywiady z nim.
Czy ubrać krótkie enduro gejowe spodnie, czy ubrać długie spodnie? Nie wiem. Tu.
Ej, zróbmy wywiady z nim.
Gdzie mam wrócić? Nie, kurwa. Dobra, ubieram krótkie, jolo.
Tumulec, czego szukasz?
Ochronicy Wojtka. Skąd ta dobra pamięć? Look face, baby.
Jaj? <laughs> Tu były. Tu wisiały, szukałem po pokoju, po aucie, na boso, wszędzie. No i znalazłem, udało się. Witajcie kochani, y, jesteśmy właśnie na wyciągu F K, wjeżdżamy na wyciąg Lux Torpeda i dzisiaj jest trzeci dzień jazd. Wczoraj i przedwczoraj nic nie nagraliśmy, ale <laughs> dzisiaj spróbujemy coś nagrać, bo no przydałoby się. Jo!
Uuu.
Zabiję. Dobry w chuj.
Zarpis.
Spotkaliśmy koleżków, jedziemy z nimi sobie Kambodżę. Kambodża.
Zatrzymujemy się w tych stołach, nie?
Kto z ukrycia robi zdjęcie?
No właśnie.
dziesięć złotych! Wow! Nine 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 nine. Kupujemy sobie właśnie tutaj yy, yy, nowy sok, yy, jabłko, czerwona porzeczka, a na sobie mam moją nową nerkę Roblox. Tripule sponsorują?
No.
Słuchajcie, cechni, cechini.
Cechini.
Cechini. To macie lepszych graczy. Na pewno ciekawszych ludzi. Z większymi ambicjami.
Ja bym chciał jeszcze to, żeby to
Z większym zaangażowaniem. Ja bym chciał, żeby wiecie, co mnie sponsorowało.
Kajmak. Kajm.
A nie, zapomniałem, moi rodzice już mnie sponsorują.
Mamy już koniec tripa. Wracamy powoli do naszego rodzinnego miasta, naszej rodzinnej miejscowości. Teraz zajadamy posiłek, żeby dostarczyć, dostarczyć dużo dobrych składników do naszego organizmu.
Zaraz się zeżygam. Naprawdę. Tak dużo już pieprzyłem. Jest strasznie ciężko, zaraz się zażygam. Ale wydałem tyle pieniędzy, że muszę to zjeść. Halo. Filmik z żygania będzie na Zakopańsko Premium. Dostęp za jedyne dziesięć złotych na miesiąc. Tam naprawdę są fajne materiały. Na przykład jak młody na jakąś suchę.
Jesteśmy sekundę po wypadku, ale się nie przejmujemy.
Właśnie prawie Daniel zbił szybkę w telefonie. No i dobra, kto najbliżej i kto nie zatrzyma. Teraz ja.
Siema, jako iż moja obręcz jest w strasznie słabym stanie i się cała wygięła i pękła, zrobimy crash test e, obręczy Darmator.
Trochę pękła.
Mamy tutaj dwóch dobrych zawodników, Sebastian Masz Wiadro i Daniel Podłoga Demczuk.
Jakiejś tam.
Także test będzie mocarny.
Fajne.
Zapraszamy do oglądania.
Mamy tutaj obręcz Darmator, więc y, jesteśmy na skateparku, bo to sztuczkowa obręcz do sztuczków i robimy era.
Era!
Era na quarter. Na mini ramp. Patrzcie to.
Średnio wytrzymała pierwszy test, ale to już, no to już było mocne pęknięcie, także wiadomo, byśmy nie niszczyli działających części, bo to, bo to trochę słabe. O!
Jako że jestem naczelnym geniuszem, wymyśliłem super grę. Będziemy sobie podawać tak.
Zrobimy teleport na drugą stronę. Jest.
Jako że obręcz, no, no już nam się znudziło, to robimy ostateczny test. Testem tym będzie drop test.
Teraz zrobimy to w slow-mo.
Nawet nie walnęła tu, tylko tu.
O kurde! Co? Co?
Już nagięta, pa!
O kurde.
Ej, Patryk.
Opie!
Widzicie tą lampę?
Tak, wybijmy lampę!
Nie. Rzućmy ją na lampę.
Kurwa, rozbijemy jak chuj.
Dobra, chuj, jak się roz...
Nie, nie ma opcji, nie robimy lampy.
Nie, rozbijemy w chuj.
się rozbije, to się rozbije.
Trochę przypał.
Uwaga, R T.
Tylko nie rzuć prosto, bo...
No rzuć, Daniel!
Ej, to nie było dobre.
Mam plan trafić w drugi quarter, ale to nie będzie łatwe.
O kurde. Ale był dźwięk.
Ogólnie to nie kupiliśmy tej obręczy specjalnie, żeby je rozwalić, ona była już krzywa jak nie powiem co.
Już się nie nadawała, nie no.
Nowa, prościutka, prościutka obręcz.
Nowa, prościutto.
Tamta była już po prostu do wywalenia.
Chciałem zrobić nad nią taki trik, a i Seba powiedział, że musimy to, żeby, i mówimy, że nie przejedzie deska pod tym. Seba mówi, zaraz to naprawimy i naprawił. Także ustaw, ja zrobię hippie jumpa, to się chyba tak nazywa ten trik.
Dżyber. Jest.